Przybywam dzisiaj do Niepokalanowa. Tutaj właśnie w Niepokalanowie będziemy dziękować za wyniesienie do chwały ołtarzy pierwszego świętego syna polskiej ziemi w drugim tysiącleciu. Patrzymy na postać świętego Maksymiliana, na jego heroiczne życie i dziękujemy za nie Trójcy Przenajświętszej.
Tajemnica niepokalanego poczęcia znajdowała się w centrum jego świadomości. O tym świadczy i milicja Niepokalanej, i rycerz Niepokalanej.